Toussaint nawiedza koszmar. Poluje na nas pod osłoną nocy. I tylko Wiedźmin może wybudzić nas z tego koszmaru.
Kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Wiedźmin trzy Krew i Wino. Moi drodzy, w poprzednim odcinku zajęliśmy się zadaniem, które było wyrwane iście z dwunastu prac Asterixa. Tak jest. Zaświadczenie takie, zaświadczenie takie, srakie, siakie i owakie, żeby otrzymać nasze własne pieniądze. Tak jest, moi drodzy, no ale udało się to zadanie zakończyć. A czym zajmiemy się teraz w kolejnym momencie? No to, moi drodzy, sprawdźmy to wspólnie. Jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz, moi drodzy, lećmy. Zapraszam do świata Wiedźmina.
O, weź Hansa Cestusa Czteropalcego pogonił? Masz moje poważanie.
Moi drodzy, tak więc lecimy dalej, lecimy dalej i... I czemu ja to wcisnąłem? No nic, trudno życie. Zdarza się, moi drodzy, zdarza się. E, zobaczmy tak. Nas interesują zadania. E, z Gwintem... Jakoś nie chce mi się lecieć na turnieje. Ale to nic. Poszukiwania też nic. Dobra. To, moi drodzy, w takim razie... O, w ogóle przeciążony jest Ger Gerwazy, to nie. I... Aha. To już teraz rozumiem. W związku z tym, że jesteśmy przeciążeni, to dlatego Geralt... Tak, zjawiliśmy się pod własnym domostwem. Okej. Okej, wszystko wiem. Siema kot. W ogóle nie wiem, czemu koty strasznie tak negatywnie reagują na Wiedźminów. To jest jakieś takie dziwne troszkę. No ale dobra. Skoro jesteśmy przeciążeni, akurat tyle dobrego, że jesteśmy przy swoim domostwie. Tu mamy kuferek w sypialni, także akurat. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobrze. I tak. Rycerski miecz stalowy. Tu mamy ten arcymistrzowski miecz Wilka z Kaer Morhen. A czy ja go nie powinienem... Poczekajcie, poczekajcie, bo mnie tutaj tak. Tu mamy ten rachmistrz, broń stalowa. A tu mamy ten miecz srebrny Dalia. To jest adwersarz, miecz srebrny i Melit miecz srebrny. Aha. To mi się wydaje, że tutaj gdzieś powinniśmy postawić ten miecz. Stojak na miecze. Miecz srebrny. To nie. I tu jest ostrze zimy. Weźmiemy. I tu mamy... Tak, i tu są te arcy-, arcymistrzowskie dwa miecze. Pięknie. Czy mamy gdzieś miejsce na, na miecze jeszcze? Przepraszam, tak, tu mamy jeszcze. Ostrze zimy i... I stojak na miecze. Czy tutaj któryś z nich się nadaje? Nie, dobra. Nie, one nie są w żaden sposób wybitne. Więc ja myślę, że my je tylko wrzucimy tutaj. Swoją drogą, jakbyśmy tak pobrali te wszystkie miecze i zaczęli je sprzedawać, trochę byśmy zarobili. Ale okej. To nie na tym w tym momencie rzecz polega. Te narzędzia płatnerskie też są jakieś takie. Co my tu mamy? Trofeum z Ośluzga. A nie mogę przenieść przedmiotu. Dlaczego? Ponieważ jest pewnie w tym momencie wykorzystywany. Nie. Czemu ja nie mogę przenieść trofeum z Ośluzga? Hmm. No to co jest? A dlaczego? No, może to będzie potrzebne do wykonania jakiegoś zadania. Dobra. Palicho. Na razie mamy... No jest słabo ogólnie, jeśli chodzi o nasz ekwipunek. Ja aż jeszcze bym chciał zobaczyć, co mi tak zajmuje miejsca. Dobra, bez tego sobie poradzimy. Co my tu mamy?
My tych bełtów musimy zacząć wszystkich używać i je jakoś, wych... jakoś zużyć, bo są nam w zupełności niepotrzebne w większości. I tu musimy iść jakiegoś fanciarza, żeby nam tu... Dobra, trzeba znaleźć jakiegoś gościa, posprzedawać mu te wszystkie rupiecie, nie rupiecie. Dobrze wiecie. To są nam niepotrzebne.
Niech żyją pan Liam i pani Matylda!
Niech żyją. Eee... Dobra, czy my byśmy się mieli zająć e, głównym zadaniem? Chyba jeszcze nie. Chyba jeszcze nie, bo dużo było pobocznych zadań w mieście. O, między innymi tu jest coś, tu jest coś. To my na ten rynek główny się udamy. Czym prędzej.
I chłop jaki nie pije, to go baba w domu.
Dobra, i udamy się tu. I sprawdzimy, co jeszcze na nas czeka przed zadaniami głównymi. Proszę, nie, to było gdzieś tam. Tak mi się wydaje.
Na rany proroka.
O, tu coś jest, proszę.
Proszę się rozejść! Prezentacja pomnika została odwołana.
Ładnie to tak?
Co tu się dzieje?
Święty Lebiodo, miej mnie w swojej opiece, bo nie zdzierżę. Mówię chyba wyraźnie, nie ma dziś pokazu. Poczekaj, ty jesteś ten słynny wiedźmin Geralt z Rivii?
No ja, co?
Chyba mam dla ciebie robotę.
Co to za robota?
Chodzi o pomnik Reginalda Dobry. Sprawa jest bardzo delikatnej natury, ale dobrze zapłacę. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Zainteresowany?
Opowiadaj.
No dalej. Opowiadaj, co z tą rzeźbą.
Jakby ci to... Jeden obraz znaczy więcej niż tysiąc słów. Chodź ze mną, pokażę ci. No, <laughs> i co powiesz? Oto i on, nasza duma, Reginald Dobry.
Okej, to trochę dwuznaczne.
Niezrównany wybranek, niepokonany szermierz nad szermierze, a do tego jedyny w swoim rodzaju wirtuoz gry na harfie.
<laughs>
A, wirtuoz. Dobra. No i co z nim?
Jakby to ująć... Yy, no... Ukradli mu jaja.
Zaraz, zaraz. Ukradli jaja? Posągowi?
To nie jest byle jaki posąg.
Grubo.
To jedyna autentyczna i certyfikowana kopia, do której wykonania Reginald użyczył odlewu własnych genitaliów. Dzięki temu każdy, kto je pogłaskał, zyskiwał niesamowitą miłosną witalność. Każdy z opłaconym biletem, no oczywiście. Wiedźminie, musisz odzyskać te jaja.
O ja pierdzielę. Ech, no to grubo. Czyli będziemy mieli misję pod tytułem W poszukiwaniu torby.
Hmm, zaintrygowałeś mnie. Opowiedz jeszcze o tym Reginaldzie.
Ech, długo by gadać. Według legendy razem z architektem Faramondem projektował Beauclair.
Hmm, robi wrażenie.
A konkretnie to precyzyjnie zaplanował ścieżki potencjalnych ucieczek dla przyłapanych kochanków. Potem sam wielokrotnie z nich korzystał. Nie ze strachu, ale po to, by nie musieć zabijać rywali w pojedynkach.
Wiesz, kiedy dokonano kradzieży?
To musiało stać się najwyżej kilka godzin temu. Jeszcze niedawno oprowadzałem ostatnią grupę i jestem pewien, że jaja były na miejscu.
Są jacyś podejrzani?
Biorąc pod uwagę, jakim skarbem są jaja Reginalda, to mógł być właściwie każdy. Kto nie chciałby ich mieć na własność?
Muszę się tu rozejrzeć. Może znajdę jakieś ślady.
Zrób wszystko, co uważasz za słuszne, ale błagam, odzyskaj jaja Reginalda. Cała turystyczna gospodarka Beauclair na nich wisi.
<laughs> Ja pierdzielę.
Musi się udać.
Jest grubo. No to patrzajmy.
Wyraźne ślady piłowania. To była bardzo precyzyjna kastracja.
O, plamka krwi, czy mi się wydaje?
Spokojnie. Spokojnie. Niedługo będziesz cały.
Zaschnięta plamka krwi.
Żeby ktoś się skaleczył? Oho.
Na gwoździu wisi kawałek płaszcza, mocno spryskany wodą kolońską.
Musi się udać.
Zapach powinien prowadzić do złodzieja.
No i pięknie. Dzień dobry, panie złodziej.
Skoczyć Wiedźmina na bestię to jak leczyć kiłę rzeżączką.
Tutaj. <laughs> O, jakie stwierdzenie kobitki, dobra jest. Leczyć kiłę rzeżączką.
Nie pomoże i mazidło, kiedy jest się takie straszydło.
Chamstwo wszędzie.
Mhm. Z drogi, bo ja wącham jaja, znaczy ten.
Niewiarygodne.
Złodzieja jaj. No.
A chuj z tym wszystkim.
O właśnie, zgadzam się z tym panem. Dajcie mu wódki. Daleko jeszcze? Gdzie on polazł?
Zapach prowadzi do tych drzwi.
O. Okej. Dzień dobry.
O, widzę, że przeszkadzam.
To, to nie jest to, na co wygląda. Słowo honoru. No, to, to potknąłem się, a, a ona już tam leżała.
No tak. <laughs> Oj, na pewno.
Hughes, to nie on.
Ja przysięgam. To wszystko nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Co?
Poczekaj, to nie jest mój mąż.
Męża zdradza jeszcze z takim starym dziadem?
Co? Nie, nie twój mąż?
Dobra jest.
Kim jesteś i co robisz w moim domu? Natychmiast się wynoś, bo wezmę straż.
Grzeczniej, dziadku. Chcę z tobą pomówić.
Wy... Wydaje mi się, że nie mamy o czym rozmawiać.
Ależ wprost przeciwnie, mamy, mamy. Muszę przyznać, że jesteś w znakomitej formie jak na swój wiek.
<laughs> No, zdrowe odżywianie i lampka wina z rana świetnie konserwują.
Hmm, to ciekawe, naprawdę ciekawe. A słyszałeś może kiedyś o posągu Reginalda Dobry?
<laughs> Każdy w tym mieście o nim słyszał. Reginald to nasz bohater narodowy.
Hmm, rzeczywiście. Skoro jesteś tak świetnie poinformowany, to może wiesz, kto ukradł mu jaja?
Ja, ja wszystko wyjaśnię. To...
Rosalinda, wiem, że tam jesteś. Ty i ten twój gach.
No nie, jeszcze on? To naprawdę nie jest mój dzień.
Mam cię, parchu! Stawaj do walki, ty! Zaraz, co tu się dzieje? Rosalinda, jednego jeszcze mi ci wybaczył, ale dwóch!
Zaraz, zaraz. Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Masz mnie za naiwnego? Zaraz się oduczę dobierania się do cudzych żon.
No cholera, no.
Słyszałeś, co powiedziałem. Uspokój się, albo będziesz zbierał zęby z podłogi.
Tak jesteś chojrak? Chodź, no chodź, łachmyto!
Ech. A miało być tak pięknie, no. I po zawodach dziękujemy.
Nie wiem, kim jesteś, ale gdyby nie ty, to byłoby ze mną krucho. Dzięki, dzięki za ratunek.
Mhm. To teraz może porozmawiajmy.
Rosalindo, kochanie, bardzo cię proszę, zostaw nas samych. No dobrze, przyznaję się. To ja ukradłem te jaja. I nie uwierzysz, one naprawdę działają. My z Rosalindą dzisiaj, wyobraź sobie, już trzy razy.
Trzy razy. Robi wrażenie.
Ja pierdzielę.
No nie? W moim wieku to więcej niż przez ostatnie dziesięć lat.
Mimo wszystko ukradłeś te jaja i musisz je zwrócić.
Słuchaj, a może się jakoś dogadamy? Zostaw mi jaja. Ja ci zapłacę. Nie daj się prosić. Dzięki nim znowu czuję się młody.
Nic z tego, muszę je zabrać, nie ma kombinowania. Czy mogę ci je pożyczyć, jeszcze jest opcja, ale... Nie, nie ma litości dla złodzieja.
Nie ma mowy. Muszę zabrać te jaja.
A, a jakbyś mi je zostawił jeszcze na dzień? Albo dwa? No, o góra trzy, co?
Nic z tego. Przykro mi.
W sumie dobrze, że w ogóle mogłem z nich skorzystać. Proszę, oto one.
Dzięki i powodzenia. Myślę, że bez nich też całkiem nieźle sobie poradzisz.
No i odzyskane dżondra.
Ten wiedźmin to już tu bywał kiedyś, polował na potwory i kupę pieniędzy odłożył u Cianfanelliego.
W żyłach tu są płynie S S.
Nie do wiary.
Mhm.
Dobra, tutaj mamy tablicę. Zobaczmy, co na niej jest. Ogłoszenie o turnieju pięściarskim, eskorta poszukiwana i wezwanie na próby cnoty. Ludzie, ludziska, rymy na każdym... Dobra, to nie.
Jezioro Lac C'est la Vie. Może warto sprawdzić, co się tam dzieje. Ładna melodia.
Mhm. No dobra, moi drodzy, to na pewno się tam wybierzemy w następnym możliwym terminie. A teraz... Teraz co? O. Z tym panem trzeba porozmawiać.
I jak? Udało ci się odzyskać jaja Reginalda?
Proszę, odzyskałem je.
Niech mnie lebioda uściśnie! To naprawdę one! Mam nadzieję, że ta drobna nagroda odpowiednio wyrazi moją wdzięczność. Wpadnij też jutro na uroczyste odsłonięcie i pogłaskaj Reginalda zupełnie za darmo. Niech stracę.
I co, tylko figurkę żeśmy dostali? Czy jakaś kasiora też w tym była? Tylko Reginalda, ale dupa. Figurkę to sobie możesz wsadzić. I co, przytwierdzisz teraz te jaja? Będzie kombinował, dobra. Niech on sobie kombinuje. Tak, dobra, moi drodzy. Tak więc w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem.
Wiedźmina trzeba poobzywać, a rycerze to coś.
A jeżeli tylko ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz, moi drodzy, zapraszam jeszcze na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. I chciałbym również z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, które zdecydowały się wspierać kanał finansowo. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie hej!